Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Kochani, w tym filmiku chciałbym poruszyć kwestię sformułowania w imieniu Jezusa Chrystusa. Właśnie tego sformułowania w imieniu Jezusa Chrystusa. Jak ja pojmuję w ogóle to stwierdzenie? Bo myślę, że Bogu wcale nie chodzi o to, abym ja przy każdej modlitwie albo przy każdej, przy każdej okazji wypowiadał tak zwane magiczne stwierdzenie, takie magiczne chrześcijańskie zaklęcie, że to, co robię, to, co mówię, to robię w imieniu Jezusa Chrystusa. A myślę, że o zaklęcie Bogu wcale nie chodzi. Nie chodzi Bogu o to, abym cytował przy każdej okazji sformułowanie w imieniu Jezusa Chrystusa. Po pierwsze, <clears throat> Jezus Chrystus jest osobą, więc jeżeli w rozumieniu Izraelitów w imieniu się wypowiada, to znaczy w, w innej osobie, tak? W innej osobie, moi drodzy. Więc jeżeli witam Was na kanale w imieniu Jezusa Chrystusa, to znaczy, że wierzę w to, że żyję w Chrystusie, trwam w Chrystusie, żyję przez Chrystusa i dla Chrystusa, że żyję i doświadczam procesu zbawienia przez Jego życie, ponieważ to On sam we własnej osobie, wedle udzielonej mi łaski, żyje we mnie i przeze mnie, mam taką przynajmniej nadzieję, się wyraża względem was. Również względem mnie. Więc moi drodzy, w imieniu Jezusa dla mnie oznacza trwanie w Chrystusie, trwanie w Chrystusie Jezusie. Oznacza, że żyję w zupełnie innym człowieku. No jak to? No jak to może powiecie? No jak to jest w ogóle możliwe, kiedy, kiedy Jezus po zmartwychwstaniu został uwielbiony i zasiadł po prawicy Ojca na tronie w niebie? Jak ja mogę mówić a, jako pyszny, zarozumiały człowiek, że Chrystus jest we mnie? Hmm. Kochani, no mogę tak mówić, ponieważ poprzez uwierzenie, nowonarodzenie doświadczyłem zrodzenia, nowego narodzenia w Chrystusie Jezusie. I ten, który jest dzisiaj już od przeszło dwóch tysięcy lat, um, około dwóch tysięcy lat po prawicy Ojca, również żyje i mieszka we mnie, dlatego że w Nim, przez Niego, dla Niego zostałem zrodzony. I mało tego, Jezus chce i pragnie, abym w Nim trwał. Trwać dla mnie oznacza, że mam serce przez wiarę skierowane na rzeczywistość w duchu, na Jego ducha, na Niego i że trwając w Nim mm, pozwalam, aby On żył we mnie i przeze mnie. To jest trwanie w innym człowieku dla mnie. I w momencie, kiedy żyję i trwam w Nim, to wtedy mogę powiedzieć, że żyję w imieniu Jezusa Chrystusa, że mówię w imieniu Jezusa Chrystusa, że czynię w imieniu Jezusa Chrystusa, że modlę się w imieniu Jezusa Chrystusa. Tak? Więc dla mnie y, to jest ważna sprawa, moi drodzy, bo nie chcę być człowiekiem, który jest gołosłowny przed Bogiem i przed ludźmi. Nie chcę być człowiekiem, który żyje w oderwaniu od Chrystusa Jezusa, a wypowiada magiczne zaklęcie, zaklęcie, niech tak będzie, niech tak się stanie w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, nie chcę być człowiekiem, nie wiem, na przykład religijnym albo tak zwanym faryzeuszem, który nie zna Chrystusa Jezusa, który zszedł i żyje we mnie, a jednocześnie chodzę i wypowiadam słowa, no właśnie, w imieniu Jezusa, tak, Chrystusa. A potem się nic nie dzieje. Więc, moi drodzy, wierzę w to, jestem przekonany, że chodzi o najpierw trwanie, życie w Nim, tak jak Jezus nauczał o krzewie winnym, abyśmy w Nim trwali, a On będzie trwał w nas. E, zaraz do tego wrócę. E, a potem możemy mówić, że, cokol- że coś tam robimy, coś mówimy, tak, że na przykład głosimy w imieniu Jezusa, czy modlimy się w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, <clears throat> w, pierwszy, w Ewangelii Jana, w prologu, rozdział jeden, wers dwanaście jest napisane tak. Tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, werset trzynasty, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Więc kochani, tutaj jest jasno i wyraźnie napisane, że człowiek wierzący, kiedy uwierzył, doświadcza nowonarodzenia i przyjmuje Go. Przyjmuje tego, który siedzi dzisiaj po prawicy Ojca. Jezus w zmartwychwstaniu stał się życiodajnym duchem. Jest to napisane w, w pierwszym liście do Koryntian, werset piętnaście, rozdział piętnaście, werset czterdzieści pięć, że Drugi Adam, czyli Chrystus Jezus, stał się życiodajnym duchem. Więc On jest tam, ale też jest w tych, jako życiodajny duch, którzy Go przyjęli. On jest w całości, wedle łaski, której danej osobie, danemu człowiekowi udzielił. Więc w drugim liście do Koryntian apostoł Paweł w rozdziale trzynaście, werset pięć też mówi, zwraca się do ludzi wierzących i mówi tak: czy nie wiecie sami o sobie, że Jezus Chrystus w was jest? Ten sam Paweł, który mówi, że Jezus Chrystus przecież został uwielbiony, siedzi po prawicy Ojca. Paweł się nie myli, mówiąc do zboru, czy nie wiecie sami o sobie, że Jezus Chrystus w was jest? Ten sam Paweł, który mówi, że Chrystus w zmartwychwstaniu stał się życiodajnym duchem. Więc kochani, e, zgodnie z Ewangelią Jana, chrześcijanie są osobami, które doświadczyły nowonarodzenia nie tylko z woli mężczyzny i z woli kobiety, bo to są te pierwsze nasze urodziny tu na ziemi, ale chrześcijanie są ludźmi, którzy doświadczyli nowonarodzenia z ducha, z Boga i wtedy zmartwychwzbudzony Chrystus Jezus jako żywe słowo, oryginalne słowo, jako słowo, które jest życiodajnym duchem, przychodzi i wedle łaski zaczyna żyć i mieszkać w człowieku. I to jest taki metaboliczny związek ducha ludzkiego z Bogiem, który jest duchem. Te dwa duchy się łączą i są jedno. Kto łączy się z Panem, jest z Nim jednym duchem. Więc, kochani, na poziomie ducha ludzkiego jesteśmy już tacy jak Chrystus Jezus. Na poziomie ducha ludzkiego połączonego z Bogiem jest doskonałość. To jest ten obszar sprawiedliwości Bożej. To jest ten obszar Chrystusa Jezusa, który żyje w nas. I kiedy mówię w imieniu Jezusa Chrystusa, to to sformułowanie oznacza, że ja sercem wierzącym trwam, żyję w duchu. Nie żyję w duszy, nie żyję w cielesnej, w tym zewnętrznym, cielesnym, pożądliwym człowieku, w tym zepsutym, psychicznym człowieku, lecz sercem trwam w Chrystusie, czyli w duchu, w duchu życiodajnym, tak? Czyli mówię, że podlegam pod prawo ducha życia, pod prawo życia Chrystusa Jezusa. Więc y, myślę, że, że te wersety, co y, zacytowałem, oczywiście możecie sobie w Piśmie Świętym sprawdzić, jakby y, potwierdzają to, co mówię, że dla wierzącego Chrystus Jezus jest w nich, bo Go przyjęli, bo w Nim i przez Niego zostali zrodzeni. Więc kochani, kiedy wypowiadam słowo w imieniu Jezusa, to znaczy, że żyję w innym człowieku, w innej osobie. Czy to jest schizofrenia? Nie wiem, psycholodzy by pewnie powiedzieli, że tak. <clears throat> Bo z jednej strony widzę siebie w lustrze, a z drugiej strony mówię, że żyję w Chrystusie. Jest też napisane, że nasze życie wraz z Chrystusem ukryte jest w Bogu. Ludzie z zewnątrz tego nie widzą. Człowiek cielesny, zmysłowy tego nie postrzega. Tylko i wyłącznie przez wiarę serca mogę doświadczać realności Jego osoby. I to jest <laughs> niesamowite. Kochani, jeszcze chciałbym, abyśmy przeczytali z pierwszego listu Jana <clears throat> takie wersety. Rozdział jeden, werset dwa i trzy. A żywot objawiony został i widzieliśmy, i świadczymy, i zwiastujemy wam ów żywot wieczny, który był u Ojca, a nam objawiony został. Oczywiście chodzi o Jezusa, prawda? O to słowo, które z nieba zstąpiło, stało się ciałem i zamieszkało między nami. Co widzieliśmy, werset trzeci, co widzieliśmy i słyszeliśmy, to wam zwiastujemy, abyście i wy społeczność z nami mieli. A społeczność nasza jest społecznością z Ojcem i z Synem Jego Jezusem Chrystusem. A co to jest za społeczność? Gdzie ta społeczność się odbywa? No oczywiście w nas, oczywiście w naszym sercu trwającym w Nim, w duchu. E, Poczytajcie, zastanówcie się, kochani, nad tymi wersetami, bo one są bardzo bogate i ja w tym krótkim filmie nie jestem w stanie wszystkiego powiedzieć, co bym chciał. Przeczytajmy jeszcze pierwszy list Jana, rozdział pięć, werset dwadzieścia. Wiemy też, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznali tego, który jest prawdziwy. My jesteśmy w tym, który jest prawdziwy. W Synu Jego, Jezusie Chrystusie. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Jezus, chodząc po ziemi, był idealną manifestacją, man-, idealnym obrazem, wyrazem Ojca. Objawił nam Ojca, przedstawił, ukazał, urzeczywistnił. I Jezus mówił, że jest życiem, mówił, że jest zmartwychwstaniem. Poznanie Jezusa Chrystusa jest życiem wiecznym, bo to On jest tym wszystkim. Więc kochani, czym jest tak naprawdę modlit- sformułowanie w imieniu Jezusa Chrystusa? To sformułowanie oznacza, że ja żyję i trwam w Nim, On żyje i trwa we mnie. Jest ta a, symbioza, tak?
Ja się Mu poddaję, żyję Jego życiem, żyję życiodajnym duchem, a i wtedy mogę mówić, że coś robię w imieniu Jezusa, coś mówię w imieniu Jezusa, a modlę się w imieniu Jezusa, a mam społeczność z Jezusem Chrystusem, społeczność z Ojcem, społeczność z Duchem Świętym i to wszystko wtedy mogę jakby podsumować, wyrazić takim sformułowaniem w imieniu Jezusa Chrystusa. Czyli żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus Jezus. To jest chrześcijaństwo, moi drodzy. Chciałbym, kochani, yy, <clears throat> przeczytać kilka wersetów yy, z, yy, i tak dwa słowa na ten temat powiedzieć yy, z Ewangelii Jana. Jezus rzekł: niech się nie trwoży serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. Czyli Jezus pragnie, abyśmy wierzyli w Niego. Obiektem wiary serca naszego jest wiara w Boga a, i w Niego. Wiara w Boga oznacza um, tak zwaną Trójcę, tak? Czyli Bóg objawiony w trzech osobowych objawieniach. I jednym z tych objawień jest Jezus Chrystus. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest winogrodnikiem. Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owoców, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. I tu jest to trwanie na poziomie z, e, ducha ludzkiego, e, serca wierzącego, które trwa w duchu, jednocześnie w Bogu. Bo tak jak wspomniałem, kto zrodził się z Boga, kto się z Nim połączył, to te dwa duchy są jedno. Już nie ma e, rozdziału. To połączenie jest z woli Bożej na wieki. To się już nigdy nie zmieni. I w momencie, kiedy trwamy w Jezusie, czyli trwamy w duchu, trwamy w Nim, żyjemy w Nim, doświadczamy tego procesu zbawienia przez Jego życie, przez moc zmartwychwstania, to wtedy też doświadczamy, że On żyje w nas. Tak? Kiedy trwam w Nim, to też mam świadectwo w sobie, że On jest we mnie. Także chrześcijaństwo nie jest tylko pustą religią, nie jest pustą wiedzą, pustymi doktrynami. To jest realne, rzeczywiste doświadczenie Stwórcy. W, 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 zaznaczam, w człowieku, w Chrystusie Jezusie.
Chrystus Jezus w nas. I trwając w Nim, żyjąc w Nim i poruszając się w Nim tu na ziemi, żyjemy w Jego imieniu. I mogę wtedy mówić, że się modlę w imieniu Jezusa Chrystusa, tak? I tak dalej, i tak dalej. I wtedy mam taką nadzieję, że wyrażam owoc Jego życia we mnie. Owoc, który we mnie się pojawia, a który jest skutkiem Jego życia we mnie i przeze mnie. Jeśli we mnie trwać będziecie, czyli to jest stałe, ustawiczne trwanie w Chrystusie. To nie jest trwanie od niedzieli do niedzieli, albo od jakiegoś spotkania do spotkania, albo od jakiejś konferencji do jakiejś konferencji, albo od spotkania jakiegoś człowieka do następnego spotkania jakiegoś człowieka. Nie, kochani. Trwajcie oznacza stale, ustawicznie trwaj, miej relacje, módl się, przebywaj, żyj w Chrystusie, w, w duchu. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą. Czyli jeżeli żyjemy i trwamy w Chrystusie, to przecież to jest ten dobry pasterz, który zna owce swoje, a owce powinny znać głos Jego. Więc żyjąc i trwając w Chrystusie, powinienem Jego słyszeć, powinienem rozumieć, co On do mnie mówi. Powinienem znać Jego plan, Jego wolę, Jego zamysł w stosunku do mnie, do mnie, moi drodzy. E, więc e, kiedy Jego słyszę, kiedy żyję tym słowem, które On jako dobry pasterz do mnie, jako do owcy, e, którą On zna, <laughs> e, wypowiada, to ja mogę wtedy ufać, ufać Jemu, że jest dobrym pasterzem i że to, co do mnie mówi, ten kierunek, w który chce, pragnie, abym ja po prostu się udał, że ten kierunek jest dobrym kierunkiem, wyraża bo- wolę Bożą do mojego życia i że znając Jego wolę do mojego życia, w oparciu o usłyszalno, usłyszalny głos Jego, o zrozumienie woli Bożej do mojego życia, mogę ufać Jemu. Wiara jest ufnością w to, co On mówi do mnie. On jest żywym Bogiem. Chrystus Jezus ma usta i mówi, ma uszy i nas słyszy. On nas powołał, Bóg nas zrodził w Chrystusie Jezusie do tego, abyśmy w Nim wyrazili wolę Ojca, wolę Jego.
<clears throat> Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, o cokolwiek byście chcieli, proście, a stanie się wam. I tu jest, kochani, ta cała tajemnica. Prosimy i się nie dzieje, głosimy i się nie dzieje, um, czynimy coś tam i też się nie dzieje. Więc, kochani, gdzie y, jest problem, gdzie jest błąd? E, według mojego takiego rozumowania e, błąd jest w tym, że nie żyjemy tak, jakbyśmy może chcieli w Chrystusie Jezusie. Nie trwamy w Chrystusie Jezusie, nie słyszymy Jego, nie znamy Jego woli, nie znamy Jego głosu, a się modlimy i prosimy, aby się coś działo. Więc jeżeli hmm, nie trwamy w Nim, to ta formułka w imieniu Jezusa Chrystusa nie ma zastosowania. Ona jest martwa. Kochani, nie oszukujmy się, a zabieg- zabiegajmy o poznanie Chrystusa Jezusa. Zabiegajmy o to, aby Bóg nas nauczył trwać w Nim, aby Bóg nas nauczył tego rozróżnienia Jego głosu od innych głosów. To jest bardzo ważne. Nie znając Jego głosu, Jego woli, ta formułka nie ma zastosowania. Bóg nie będzie błogosławił naszych celów, naszych zamiarów, naszych pragnień, tego, co nam się wydaje, albo co system nawet tak zwany religijny chce wymóc na Boga, albo co ludzie chcą jako grupa dana osiągnąć, modląc się i wypowiadając w imieniu Jezusa Chrystusa. Jeżeli nie ma objawienia, jeżeli nie ma poznania Jego woli w danej sytuacji, w danej sprawie, no to, kochani, no to, to, to trochę nie tak jest, tak? No, no nie można mówić w imieniu Jezusa, kiedy, kiedy, no właśnie, nie znamy Jego woli. Nie mamy tego słowa w oparciu o które możemy powiedzieć, niech się stanie w imieniu Jezusa Chrystusa to, co Bóg powiedział, tak? <clears throat> Przez to będzie uwielbiony Ojciec mój, jeśli obfity owoc wydacie i staniecie się uczniami moimi. Uczeń to jest ktoś, kto podlega nauczycielowi, to jest ktoś, kto słyszy głos Jego, daje się nauczać, mało tego, wy, jakby wprowadza w czyn to, co usłyszał. Więc kochani, kto jest naszym nauczycielem? Bóg, który jest duchem, prawda? Jezus Chrystus, który żyje w nas jako życiodajny duch, jako Pan.
Jako dobry pasterz. I On pragnie, abyśmy byli Jego uczniami. Mamy być uczniami Ducha, którym jest Chrystus Jezus w nas. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem, przeznaczyłem was, abyście szli i owoc wydawali. Aby owoc wasz był trwały, by to, o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim, dał wam. Więc kochani, Bóg pragnie nam dawać, Bóg pragnie nam błogosławić w, w różnych obszarach naszego życia. Ja myślę, że przede wszystkim Bóg pragnie zmieniać metabolicznie nas i o to powinniśmy zabiegać, jaka jest wola Boża w stosunku do nas jako osób, jak również powinniśmy zabiegać o jakby taki zewnętrzny kierunek do naszego życia. Powinniśmy też się modlić za innych, za wspólnoty, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Jest naprawdę dużo motywów, jeżeli chodzi o modlitwy, ale wszystko powinno być robione w kontekście rozeznania Jego prowadzenia, w kontekście prowadzenia w duchu Jezusa Chrystusa, w Duchu Świętym. By to, o cokolwiek byśmy prosili Ojca w imieniu Jezusa, dał nam. Więc jeżeli nie trwamy w Chrystusie, nie żyjemy w Chrystusie, nie znamy Jego woli, nie znamy Jego, nie żyjemy Jego życiem, nie żyjemy dla Niego, no to ja się pytam, na jakiej podstawie wypowiadamy w imieniu Jezusa Chrystusa: Boże, spełnij to czy tamto. Bóg w ogóle nie jest zobowiązany tego wykonać, bo nie trwamy, bo nie żyjemy, bo nie znamy Jego woli do naszego życia, bądź do życia innych ludzi, bądź do życia jakiejś grupy ludzi. Więc, kochani, kończąc, myślę, że warto zastanowić się głębiej nad tym sformułowaniem w imieniu Jezusa Chrystusa. Zachęcam was, moi drodzy, do tego, bo powinniśmy być osobami, które żyją w Chrystusie Jezusie. Umarliśmy wraz z Chrystusem Jezusem na Golgocie. To się stało. Bóg wyrok na nas wykonał. Zapłatą za grzech jest śmierć. I umarliśmy wraz z Chrystusem Jezusem. To jest perspektywa Ojca. Ale Bóg również w Chrystusie Jezusie wzbudził nas z martwych przez chwałę swoją w mocy zmartwychwstania i, i to też się stało, moi drodzy. Kiedy doświadczyliśmy przez wiarę nowonarodzenia, to Bóg urzeczywistnia zbawienie, czyli to, co się dwa tysiące lat temu na Golgocie stało, w naszym takim rzeczywistym, praktycznym doświadczeniu.
I jesteśmy zradzani do życia w Nim, do życia w duchu, do życia w życiodajnym duchu. Bóg nas zradza i przeznacza do tego, abyśmy żyli pod prawem ducha życia, abyśmy doświadczali tego zbawienia przez życie Jego w nas. I wtedy mogę mówić, że żyję w imieniu Jezusa Chrystusa, że poruszam się w imieniu Jezusa Chrystusa, że wyrażam imię Jezusa Chrystusa, że wedle udzielonej mi łaski, przez okazane mi miłosierdzie, e, po prostu jestem Jego obrazem, tak? Na tyle, na ile przyoblekam Słowo Boże, na tyle, na ile przyoblekam oryginalne Słowo Boże, które z nieba przyszło i zamieszkało we mnie. I to jest, kochani, według mnie formułka w imieniu Jezusa Chrystusa. <clears throat> Ja osobiście pragnę jeszcze bardziej doskonale prowadzić tą relację, nawiązywać tą relację, trwać w relacji z Nim, aby te moje modlitwy, które do Niego zanoszę, były przez Niego wypełniane. Aby to, o co proszę, w imieniu Jezusa Chrystusa, Bóg dał, Bóg spełnił, Bóg urzeczywistnił. Więc, moi drodzy, myślę, że temat jest ciekawy. Jeszcze raz Was zachęcam do rozważania i badania w świetle Słowa Bożego, co to znaczy żyć w Chrystusie Jezusie. Dziękuję Wam za uwagę i błogosławię Was w drogocennym imieniu Jezusa Chrystusa. Trwajcie w Nim, aby to, o co będziecie Go prosili, o co będziecie się modlili, dał Wam na chwałę Ojca. Amen.